Witam, witam serdecznie w kolejnych pytaniach i odpowiedziach. Ten odcinek będzie specyficzny, dlatego że dotyczył będzie tylko i wyłącznie jednej dziedziny. Odniosę się do tej kwestii, dlatego że pod jednym z filmów, a dokładnie bólu w klatce piersiowej, podejrzenia zawału u mężczyzny leżącego pod centrum handlowym, dostałem informację od medyka, kobiety z Anglii, która zarzuciła parę spraw związanych ze sposobem mojego udzielenia pomocy, ale nie tak medycznego, jak rozmowy z pacjentem, odnoszenia się do niego i sposobu mojego bycia. Jako ciekawostka podam, że była to informacja krytyczna wobec mojego zachowania do tego stopnia, że pierwszy wpis i rozmowy z tą panią, prawdopodobnie jest to lekarz z Anglii, Polka, która tam wyemigrowała, tam studiowała, powiedziała, że za takie zachowanie w Anglii, Niemczech, żebym został już zawieszony. No i bardzo mnie zszokowała, bo dobrze wiecie, że jestem pasjonatą ratownictwa i bardzo mi zależy na jakości wykonywania mojej pracy, gdyż jak wiecie, ja uważam, że ratownictwo medyczne to nie jest piekarnia i nie grożą nam zakalce, tylko grozi nam czyjeś kalectwo albo śmierć. Więc szczególnie poważnie traktuję swój zawód. No i takie zarzuty bardzo mnie zszokowały, dlatego w-, zacząłem rozmawiać z tą panią poprzez wymianę informacji. To można prześledzić pod jednym z komentarzy pod tym filmem. Zacząłem dociekać, dlaczego tak jest. No i byłem ciekawy, czy ta pani tylko i wyłącznie rzuciła tylko takie hasło, żeby mnie skrytykować w czambu, czy po prostu jest, kryje się za tym jakaś merytoryka i chęć wyciągnięcia wspólnego wniosku. No i tak po chyba trzecim komentarzu i wspólnym dialogu z tą panią, wydaje mi się, że tak, że jej chodziło bardziej o, o naprowadzenie mnie na pewne tory. Jako ciekawostkę podałem tam przykład, że większość internautów, czyli was, pod komentarzami nazywało mnie właśnie osobą bardzo cierpliwą, nazywały mnie osobą z pasją, że widać, że kocham to, co robię, a niektóre nawet nazwały mnie aniołem. Więc podałem to jako argument, no bo troszeczkę nie zrozumiałem, dlaczego w tym wyjeździe możecie sprawdzić, jest z mojej strony jakaś jak, jakaś złość, jakaś, jakiś nieprofesjonalizm. No rzeczywiście pani doktor zarzuciła, tak wydaje mi się, że to jest lekarz, bo mówi, że bardzo docenia paramedyków w Anglii, że wykonują ciężką pracę, a więc odnosi się bardziej do, do paramedyków niejako do siebie, tylko do kogoś, z kim współpracuje. Zapytałem jej, co takiego tam źle robię. No i powiedziała, że jest niedopuszczalne podnoszenie głosu, że nie wolno mówić do pacjenta cichutko, cichutko, że nie można mówić nie ruszaj rączką. No i bardzo mnie to zdziwiło. Odpowiedziałem tej pani, że niekiedy trzeba bardzo autorytatywnie rozmawiać z pacjentem, a szczególnie, który jest pod wpływem środków psychoaktywnych, pod wpływem alkoholu i dlatego w momencie, kiedy pacjent nie współpracował, a na tym mi zależało, unosiłem głos, żeby ten pan spokojnie leżał, bo robiłem mu E K G i mierzyłem ciśnienie. Jak wiecie, te czynniki mogą wpłynąć negatywnie na, na wynik wymierzonego ciśnienia czy zrobionego zapisu rytmu serca. Więc stąd ta moja prośba do tego pana, nie ukrywam, był to trudny pacjent, nie chcący współpracować, który prawdopodobnie myślał, że tak jak często bywa, może to się zakończyć interwencją Straży Miejskiej i wywiezieniem go na Izbę Wytrzeźwień. Więc chciał się salwować ucieczką i stąd jego niechęć do współpracy na początku. No i okazało się, że przez to, że pani, która mnie poprosiła o pomoc, która znała tego człowieka, przynajmniej z widzenia, powiedziała, że on od dwóch, trzech dni zgłasza ból w klatce piersiowej. No nie chciałem dać mu odejść i to jeszcze w jaki sposób odejść. Ten człowiek ledwo trzymał się na nogach, bo próbował parę razy, tego w materiale nie ma, pionizować się. Zachęcałem go, żeby spokojnie leżał, że zbadam go i jeżeli będzie wszystko w porządku, to zdecydujemy co dalej. No i zdecydowaliśmy co dalej. Okazało się, że w zapisie wyszły zmiany w E K G. E, oczywiście zmiany te e, to nie była typowa fala Parliego, e, tylko zmiany e, mniejsze, ale świadczące o tym, że jakieś problemy sercowe, jakieś problemy sercowe tam e, są, wymagające dalszej diagnostyki w szpitalnym oddziale ratunkowym. Zresztą jak zauważyliście w materiale, pacjent ten zostaje zabrany do, do szpitala przez zespół specjalistyczny, a więc z lekarzem na pokładzie, który dokonał oceny zapisu E K G i taką osobę przewiózł. Przepraszam Was, w tle będziecie słyszeli mojego synka, który tam sobie gaworzy. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, a ja Mogę tak szybciutko ten content nagrać, bo nie ukrywam, że jest niewiele czasu, kiedy, kiedy w dniu dzisiejszym mogę to zrobić, przynajmniej o tej godzinie. <clears throat> I co jeszcze zarzucono? No, zarzucono mi, tak jak powiedziałem, że mówiłem cichutko, cichutko do pacjenta. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale jeżeli pacjent zaczyna mówić, no to zapis E K G też jest w tym momencie zaburzony, więc mówiłem do niego cichutko, cichutko, żeby mi przynajmniej w tym czasie, kiedy robiłem badanie, nie mówił. Więc on nie mówił, w pewnym momencie zaczął tego już słuchać, ale później sobie tam spokojnie, nie ma tego na materiale, bo jak wiecie, materiał jest cięty, nie ma tego na materiale, on sobie później już spokojnie artykułował słowa, zresztą jak prowadziłem z nim wywiad, sample, żeby dowiedzieć się, co jemu dolega, to tak samo on spokojnie ze mną rozmawiał. Kolejna rzecz, nie rusza pan rączką. No, nie wiem, dlaczego słowo tutaj użyte zdrobniałe odnośnie kończyny dolnej ręki wprowadziło tą panią w, w takie niezadowolenie i brak aprobaty tego, że za coś takiego między innymi też bym został zawieszony. No jestem zszokowany, kochani, bo dobrze wiecie, że, że staram się profesjonalnie podchodzić do tej pracy, ale gdy są pacjenci niewspółpracujący, to trzeba ich dyscyplinować, bo dobrze wiemy o tym, że część pacjentów, która jest w stanie zagrożenia życia, która ma zaburzenia świadomości, niechętnie współpracuje. Taka osoba, której spada na przykład poziom glikemii, ma hipoglikemię i zaczyna być niedotleniona, to w tym momencie współpraca z taką osobą jest bardzo, bardzo utrudniona. I niekiedy trzeba taką osobę ratować nawet wbrew jej woli, jeżeli ona już nie do końca może o sobie stanowić i, i cokolwiek mówić. Dałem taki przykład właśnie z naszego kraju jako Polski, bo ta osoba nie wiem jak dawno temu wyjechała, ale jest bardzo duży wysyp ludzi, którzy są naspidowani na amfetaminą, są pod wpływem środków psychoaktywnych, są bardzo często agresywni. Dlatego autorytet w głosie jak najbardziej uważam, że musi być. Ja staram się odnosić do tych ludzi kulturalnie, oczywiście pod warunkiem, że mnie nie atakują, nie chcą mnie bić ani zrobić mi krzywdy. Dziękuję bardzo Wam za ten krótki wywiad dotyczący mojego postępowania akurat w tym przypadku pacjenta. Obejrzyjcie ten materiał i dajcie w komentarzach informację, czy też tak czujecie jak ta pani. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.